Dzień dobry, nazywam się Patrycja Jankun i witam w kolejnym odcinku Kocham tę roślinę. Dzisiaj jak zwykle znajdujemy się w rajskim ogrodzie, jednakże aura jest mniej sprzyjająca niż w poprzednich odcinkach, ponieważ zrobiło się trochę zimno. E, Dzisiaj pokocham tutaj te stojące obok mnie żywotniki zachodnie. Są to rośliny iglaste, bardzo popularne w naszym kraju i sadzi się u nas od wielu wieków. Ich naturalnym siedliskiem jest Ameryka Północna i Azja Wschodnia. Tam nie występują w postaci krzewów, ale w postaci drzew dorastających do dwudziestu metrów wysokości. Tutaj akurat mamy właśnie odmianę Smaragd. I ta odmiana jest jedną, z, właściwie jest jedyną odmianą, która ma taki, aż taki stożkowy pokrój. Tutaj one dorastają do dwóch metrów wysokości, rozszerzają się, jeśli chodzi o tą dolną właśnie część, to jest sześćdziesiąt centymetrów, ale maksymalnie potrafią dorosnąć do trzech metrów wysokości przy szerokości jednego metra. Tutaj te żywotniki mają bardzo fajną, można powiedzieć, korę, te ich pędy są takie, lepiej widać na tym właściwie, są takie brązowo-czerwone w takich jasnych odcieniach, bo one ciekawie kontrastują z tymi takimi intensywnie zielonymi tutaj tymi liśćmi, które w tym wypadku są łuskami ułożonymi w dachówkowato. Jest to właśnie też najbardziej popularna odmiana ze względu na niskie wymagania. Preferuje stanowiska słoneczne i półcieniste. Można je posadzić właściwie e, wszędzie, tak? Możemy je posadzić jako żywoplot nieformowany, e, na rabatach, z innymi roślinami. Możemy je również włożyć w donice, możemy je posadzić na wrzosowiskach. Jest bardzo dużo możliwości. Żywotniki mają bardzo płytki system korzeniowy, więc musimy zwracać uwagę, w jakim podłożu je sadzimy. Powinno być luźne, powinna być to gleba gliniasta, wapienna, e, zapewniająca im wszystkie składniki. Musimy pamiętać o tym, żeby nie, był, nie miały one za dużo wody, ani żeby nie były za suche, bo właśnie przez to, że jest ten system korzeniowy taki krótki, mogą się gorzej rozwinąć. Zapewniając im dobre warunki, będą miały odpowiedni przyrost i, i naprawdę długo będą zdobiły nasze ogrody. Żywotniki są bardzo wytrzymałymi roślinami, przede wszystkim na niskie temperatury, na zanieczyszczenia środowiska, jak również na wiatry. By zapewnić im optymalny wzrost, powinniśmy je nawozić. W sezonie jesiennym powinny być to nawozy azotowe, które kończymy, kończymy właśnie nawożenie w lipcu, sierpniu, natomiast we wrześniu, październiku nawozimy nawozami potasowymi i fosforowymi, które zapewnią im przetrwanie, przetrwanie zimy. Jak już posadzimy naszych krzewik, e, powinniśmy również wyściółkować ziemię, dzięki temu nie będzie odparowywała woda, e, poprawi to strukturę gleby, gleby, jak i również zabezpieczy rośliny przed przemarzaniem w okresie zimowym. Także tak jak już mówiłam, jest to rewelacyjna roślina, którą można posadzić w każdym miejscu w ogrodzie, dopasować przede wszystkim na żywoplot nieformowany, więc myślę, że każdy z Państwa powinien pokochać oto tą roślinę, czyli żywotnika zachodniego w odmianie Smaragd. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejny odcinek.